Hej, cześć, ja jestem Radochna, a to kolejny odcinek naszego 100 dzieci challenge. Tak, tu pierwszy bejbik, pierwsze niemowlę, Antonina, Antosia, dokładnie tak. Powiem wam szczerze, że bardzo wkręciłam się w tę serię. Podoba mi się niesamowicie granie w ten sposób. Plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że szukamy sobie ojca, czyli miłości, no pewno, nie? Ojca dla naszego
Froom. Huh.
dziecka przyszłego. Tak, to jest to. Także to mam w planach, tylko nikogo tu nie widzę na razie. Pogłębiej wiedzę, co się stało, o to chodzi, nieważne. Aha. Przed chwilą mi wiercili coś w mieszkaniu. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. W mieszkaniu, w sensie nie w mieszkaniu. Obok, gdzieś tu w okolicach. I słyszałam bardzo głośno szczęka mi dudniło tak dy, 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 dy. No, także mam nadzieję, że nic tu nie będzie teraz mi wierciło w międzyczasie, jak ja tu nagrywam. A jakiegoś mężczyznę potrzebuję. Nie no, Don Lothario to mnie nie kręci. A to... A, bo ona się położyła spać, się przyspieszyło i mi facet uciekł. Dobra. Ludzie, gdzie jesteście? Mam cię. Stój. Ty wstajesz. Ty jesteś żonaty. Na 100% jesteś żonaty. Ale spróbujemy.
Egg. Ooh.
Spróbujemy na początek być miłymi.
Floima Sharnu? Oh, Yoyim. Pinkubu Koiba?
Aha, jest detektywem?
Oh, Gibbs.
Landgraf?
Uh-huh.
To jest Landgraf?
Aw.
Myślę, że on jest naukowcem, a nie detektywem.
Uh-huh. <laughs> Yibs.
Okej.
Ah, Vula Shag.
Jest tam nasz babiczek. Śpi? Nie, nie śpi, ale też nie płacze.
Ulak.
Dobrze, i teraz tak.
Pistorna Link.
Stój!
Huh.
Co ty robisz? Oj, tyle ludzi się teraz narobiło, nie ma. Stój! On nie chce flirtować. On nie chce nic robić.
Kobe Ray Sorzin.
Arflozane.
O nie. O, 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 o. Co to? Co temu panu się stało? Ciekawe, jakie dzieci z tego wyjdą. Ten pan ma coś się
Zisamba.
La.
tutaj zepsuło z nim.
Isiao, Jinsiba, Bunzo Maran.
Coś mi się nie załadowało chyba do końca.
Ufa Marani, Krifum Da.
Czekaj, czy to jest... A, co ja mam z tym? Ja nie wiem, co ja mam z tym. Młoda dorosła. Wygląda jak listonoszka trochę, nie? Czy coś dorosły? Nie, nie.
Ah,
Nastolatek. Nie, na pewno nie. Może kiedyś, chłopcze. Może kiedyś. W przyszłości. Nasze dziecko się źle czuje. Biegnij, zmień brudną pieluszkę na karm i gawosz. Ej, czy ja mam wyłączone pragnienia simki? Biegnij! Tak, mam wyłączone pragnienia. Czekajcie chwilę. Rozgrywka tu i to będzie... Pokaż kaprysy. O, o to mi chodziło. Dziękuję bardzo.
Bimboy Yogi.
No bo nie wiem, już wiem, o co chodzi.
Wevu.
Tylko, no... Dzieci mężczyźni, prawdziwi tacy. Orły, sokoły, herosy. Szybko, szybko, szybko.
Dag dag.
Cześć.
Shibi. Chabina.
Mm.
Pinaruja sa.
Szukamy ojca dla naszego...
Web web.
Staniesz ojcem naszego dziecka. Stój, panie singiel. Stój. To dziecko znowu płacze? Nie, ono śpi, śpi. Dobra, to możemy romans prowadzić.
Ooh.
Podoba mu się.
Huh, Voya.
Nushi, Nushi.
Oh, nay.
Oh, dag dag.
Brapibosa. Fimems. Elfin Hobero.
Podoba mu się.
Wesabu.
Drovo.
Huh.
Garsha.
Dobrze.
Wamatani.
Skibas.
Nie, nie.
Ishino.
Girga.
Nie śpi, nie idź spać.
Oh, Ruskin.
Yeah.
Ah, Palmer. Ah,
Oh. Oh.
Dobra, stój. Nie. Ja wiem, że... Co ja mam z tym klawiszem? Wiem, że i tobie, i jemu chce się spać.
Wanji Hanerba. Klaspa Quimble Bimoisa.
Ah.
O, o.
Schwabi Fars.
<laughs>
Ha! Zimzay.
Co jest nie tak? Dlaczego do łóżka nie możesz? No nie wierzę. Szybko, szybko, szybko. Dobra, aha. Nie wiem, o co chodzi. Podejdź tutaj. I dlaczego nie możesz tu nic dziecko nakarmić, żeby nie przeszkadzało w międzyczasie? Aha, bo on sobie poszedł do domu. Nasz koleś. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Chodź tu, szybko. Migiem. Migiem. Nie, migiem.
Ospa. Kinnikus Forspa.
Jest. Czekaj, czekaj, czekaj. Tego chyba kochasz najbardziej, co? Nie wchodź mi nogą w moje dziecko. Wchodzisz mi nogą w moje dziecko. No jak tu żyć?
Rob.
No i dziecko ci płacze, a ty tutaj, no ja nie wiem.
Kira.
Kanat Vanus.
Bogusław jest kosmitą. O co tu chodzi? No i pięknie mamy kolejną ciążę. Czemu ona śpi? Ona nie śpi, coś mi się zacięło. Tu jest, że ona śpi.
Bumkaro.
Dobra. Pięknie, pięknie. Nakarm i idź spać. Zaraz padniesz.
Box.
Mamy kolejną ciążę z kosmitą. Chyba. Coś tu się zbugowało, jak widzicie. No cóż, gra z pod tytułem Simsy nie jest idealna. Czy to są już bezużyteczne, useless? Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Dobrze, także jest spełniony cel na dzisiejszy odcinek. Myślę, że jeszcze tak z 5 minutek i możemy, bo nagrywamy 10 minut, coś na moje oko. Na moje lewe oko. Mam nadzieję, że nie słyszeliście tego pociągu, który właśnie przejeżdża. Harcerz, on jest harcerzem! Antonina. Przyjaciółka. Słucham? A, córka też. Dobra, dobra. Okej, nieważne. No i wszyscy są w związkach.
Dzieciaczek zaraz będzie chciał... O, ma wkrótce urodzi. Co to było? Dzień miłości? Nie chcę tego. Tak. Nie będziesz mi tu żadne dni miłości spędzać. Ej, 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 kobieto, czy naprawdę jesteś taką okropną matką?
Wap.
Wykąp się ładnie. A na końcu możesz coś zjeść. Aj, nieogarnięta kobieto. Nieogarnięta babo. Ty to. Potem się wykąp już, jak jesz, to jedz w tej kolejności. Ustalmy jedną kolejność. Jeszcze jest nie swoja, bo masz poranną mdłość. Kiedy, baby? O, to 13 godzin. Dobrze. O nie, dziecko ci płacze. Jak to możliwe? Szybko, szybko.
Oh.
O, może chce jeść?
Oh. Flurbis phone. Church.
A czemu piersią?
Baffle. Oh, no.
Już? Ach, to dziecko jest takie absorbujące, a ty już się spodziewasz następnego. Normalnie przechodzą przez to dziecko jak przez, nie wiem, przez podłogę. Dziecko jest... Zawadzasz w tym miejscu, dzieciaku. Taka prawda. Dobrze. Czas najwyższy na skończyć pisanie książki, prawda? No. Już miała to dzieciakowi czytać swojemu małemu babykowi.
Yeah. Benu. Quimble.
No.
Bum. Benu.
Dobrze. Minęło trochę czasu już. Wiemy, że poprzedni odcinek był bardzo, bardzo długi i sekundę, bo się skupiam na jednej rzeczy. Okej. Był bardzo długi poprzedni odcinek i ja to rozumiem i dlatego ten odcinek będzie krótszy, bo w sumie mamy już wszystko ogarnięte, jest wszystko pięknie. Nie chcę znowu iść na randkę, już spełniliśmy sobie marzenie. Weź nową pocztówkę? A, okej. Także no, wydaje mi się, że to już jest na ten odcinek wszystko. Ale ma dziwną minę, jak to robi. Także
Nope. Ah.
ja się będę z wami żegnać na ten czas. I mam nadzieję, że się podobało. Pa!